No hej, kolejny rok, kolejne Call of Duty. Tym razem kotlecik był pieczony przez 4 lata, przez 4000 kucharek. I wygląda na to, że mamy nie kotlet, a czarny klops. Zanim rozpocznie się wszelkiego rodzaju marudzenie, stękanie w komentarzach, od razu zaznaczam, że ten film będzie dotyczyć tylko i wyłącznie mojej skromnej opinii na temat trybu multiplayer. Tak więc jak wypada tryb multiplayer w Call of Duty Black Ops 6, Black Cox 6, czy też Black Klops 6? No nie najlepiej. I zaczniemy sobie od pierwszego takiego fundamentalnego elementu i są to mapy. I pierwsza rzecz, o której chcę porozmawiać, to ilość tych map. Na premierę dostaliśmy 16 map, niedawno pojawiła się jedna dodatkowa mapa, łącznie mamy ich 17, ale te mapy jeszcze dzielą się na 12 map, które są takimi rdzennymi mapami dla trybu 6 kontra 6 oraz 4 małe mapy, które są stworzone po to, żeby grać w trybie 2 kontra 2. Dlaczego zahaczam o temat związany z ilością map? Mianowicie gra powstawała 4 lata. Dostaliśmy tylko i wyłącznie 16 map, co uważam, że jest zdecydowanie za mało. Taką optymalną liczbą byłoby 20, 22 mapy. Na mieście ludzie też mówią, że nie ilość, a jakość, ale w przypadku Black Cox 6 tej jakości zwyczajnie nie ma. Problem z mapami nie jest taki jasny i klarowny. Na ten problem składają się również pomniejsze problemy, które w całości tworzą bardzo przykry obraz nędzy i rozpaczy. Tak więc jeżeli chodzi o mapy, ich takim głównym czynnikiem, który decyduje o tym, że są one złe, to to, jak one są skonstruowane. Te mapy nie mają charakteru, nie mają żadnego flow i niestety nie są to mapy trzypasmowe, które tak na dobrą sprawę nam właśnie Treyarch z Activision obiecało. Często gęsto są to 2,5 pasmowe mapy, czasami dwupasmowe, tak na siłę z dodatkiem szczypty wyobraźni można by było którąś z tych map podciągnąć do tego właśnie trzypasmowego schematu. Jeżeli śledzicie temat i przeglądaliście te mapy, jak one wyglądają i ich układ, to niestety wygląda to wręcz tragicznie. I odnoszę wrażenie, że 95% tych map to są wycinki prosto z nowej mapy do Warzone. I tak na dobrą sprawę mógłbym wyliczyć dwie mapy, maksymalnie trzy przy dobrym humorze i byciu bardzo litościwym. Taką pierwszą mapą to bez wątpienia jest Skyline. Drugą taką mapą, niespodzianka, niespodzianka, ta mapa to Nuketown. Nuketown do gry trafił właśnie niedawno, bo 1 listopada. Niestety zrządzeniem losu jedną z najlepszych map w grze jest mapa, która jest już w serii Call of Duty od bardzo, bardzo dawna. Jest to kolejne jej Remaster. Mapa, którą stworzyło stare Treyarch, którego praktycznie już teraz nie ma, które już nie istnieje. Także to też sporo mówi o tej grze. I taką właśnie trzecią mapą, którą mógłbym podciągnąć do tego zaszczytnego grona grywalnych map, to uważam, że jest to mapa Vault. Ilość map to jedno, rozmiar map to drugie, ale jest też coś takiego jak podział map, o którym wcześniej wspominałem. Niestety ktoś tak bardzo bystry i mądry wpadł na genialny pomysł i stwierdził, że okej, mapy, które są dostosowane do grania 2 versus 2, sprawimy, że one będą również w rotacji dla 6 kontra 6. I to się totalnie nie sprawdza. Nawet mapy, które oznaczone przez Treyarch jako średnie, powiedziałbym, że one są tak bardziej mniejsze niż średnie, ale na nich niestety również 6 vs 6 często jest no nie za ciekawie. Nie wiem, kto wpadł na taki genialny pomysł i stwierdził, że 6 kontra 6 będzie fenomenalnym rozwiązaniem na mapach, które są bardzo, bardzo malutkie, nawet powiedziałbym, że mniejsze od Shipment Kill House. No ale jest jak jest, najwidoczniej oni wiedzą lepiej, a my się totalnie nie znamy. Na rozmiar map można by było jeszcze jako tako przymrużyć oko, ale niestety jeszcze są dwa składniki, które sprawiają, że niestety te mapy sają pałę. Bo tak się pięknie składa, że jednym z tych elementów jest to, że zwyczajnie te mapy nie są dostosowane do tego, jak szybko się potrafimy przemieszczać po mapie. No bo mamy normalne poruszanie się, mamy bieg, mamy taktyczny sprint, no i mamy cały ten Omni Movement, który sprawia, że nie musimy się już zatrzymywać, możemy pozostać nadal w pełnym sprincie, gdy właśnie chcemy dokonać jakiegoś obrotu czy zmiany kierunku. To sprawia, że jesteśmy w ciągłym ruchu, nie zmniejszamy naszej prędkości poruszania się. Już pomijam fakt, że normalne poruszanie się nie jest jakieś strasznie wolne, jakieś taktyczne, jak wiecie, w Modern Warfare 2019, ale jest takie optymalne. Do tego dochodzi sprint i taktyczny sprint, także tutaj naprawdę potrafimy poruszać się dosyć szybko, no ale ktoś najzwyczajniej w świecie tego nie wziął pod uwagę, no i jest jak jest. I takim ostatnim, totalnym, absolutnym gwoździem do trumny map jest system spawnów, który jest mega, mega, mega tragiczny.
Clear. Sniper is down.
Nie.
Five of them. Target removed. Troops in contact.
Mieli coś poprawić. Te zmiany, jeżeli są, to są bardzo takie prawie niewidoczne, można by było powiedzieć. I one dotyczą tylko i wyłącznie map, które były właśnie w becie. Pozostałe mapy tragedia i to bardzo wielka tragedia. Jak przed chwilą mówiłem, nie wiem, kto wpadł na pomysł i to zaklepał. Najwidoczniej ktoś, kto nie ma bladego pojęcia. Jakby tego było jeszcze mało, te zepsute spawny są w praktycznie każdym trybie gry. Nawet w takim trybie jak Infected, zarażony, co jest totalnie niewiarygodne, jak do tego doszło, nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Ręce zwyczajnie opadają i brak człowiekowi słów. Niestety, jeżeli chodzi o rzeczy negatywne, to na tym nie koniec, bo jeszcze są takie rzeczy jak serwery i kod sieciowy. I nie wiem, który to już jest rok, ale za każdym razem jest to samo. Nie mam bladego pojęcia, jak to jest możliwe, że firma, która na koncie ma podtąd kasy, nie potrafi, czy też, sorry, nie chce zainwestować w lepsze serwery, jak i w inżynierów, którzy sprawiliby, że ten kod sieciowy byłby lepszy. Podobno z tego, co ludzie mówią, to serwer, jak i kod sieciowy działa na 60 Hz. Gdy sobie tak porównamy, jak wygląda tutaj te 60 Hz, ten 60 tick rate'owy serwer, netcode, itp. Itd. Do tego, co można zobaczyć w Overwatch, który również działa w oparciu o 60 Hz, to jest to niebo i ziemia i Black Ops 6 wygląda bardzo, bardzo, ale to bardzo miernie. Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że ci najwięksi fanboye Call of Duty tak mocno krytykowali i naśmiewali się z kodu sieciowego w XDefiant, a tutaj niestety okazuje się, że kod sieciowy, jak i wydajność serwerów w Black Ops 6 wcale lepsza nie jest. Jeżeli chodzi o negatywne sprawy, to pozostały nam jeszcze dwie rzeczy, także dochodzimy już do samego końca. I jedną z tych ostatnich rzeczy jest mechanika, o którą zwyczajnie nikt nie prosił i nikt nie chciał. W skrócie nazywa się to ADS Sway. I wygląda to mniej więcej tak, że gdy robimy przycelowanie, nagle randomowo zaczyna nam kołysać bronią. Nie jest to nic nowego, ten syf był w tym szajsowatym nowym Modern Warfare 2. W tym nowym Modern Warfare 3 Sledgehammer Games to usunęło. Tutaj uszanowanko i respekt ekipie Sledgehammer Games się jak najbardziej należy.
Dobija w tym wszystkim to, że jest to totalnie losowe i najgorzej mają się snajperzy. W przypadku snajperek ten efekt jest natychmiastowy. Jeżeli chodzi o karabiny szturmowe, o SMG, o lekkie karabiny, shotguny i całą resztę, to natomiast działa po pewnym czasie, uaktywnia się to po jakiejś chwili. Są dodatki, które sprawiają, że ten efekt uaktywnia się dopiero po pewnym czasie, ale niestety mimo to takiego czegoś nie powinno być w takiej też grze. No ale ktoś stwierdził, że muszą dodać jakąś rzecz, jakiś gimmick, aby sprawić, że gameplay będzie bardziej atrakcyjny i takie coś dodali, mimo że w poprzedniej odsłonie Call of Duty ktoś bardziej mądry usunął to. Nadal broń jak strzelają, to jest pełno dymu, jakby ktoś rzucał nam przed oczy granat dymny. Oprócz tego wszędobylskiego dymu, który sprawia, że praktycznie swojego celu nie widzimy, no to jeszcze jest coś takiego jak aim punch, visual recoil i ukochany flinch, który okej, mógłby być w grze, gdyby był stonowany. No ale ktoś wpadł na pomysł, że lepiej jak nami, to lepiej na lewo i prawo. Pomimo wszystkich tych wad uważam, że w tej grze są rzeczy, które są pozytywne. I pierwszą taką rzeczą jest gunplay. Ja wiem, narzekałem na to, że jestem wszędobylski, visual recoil, aim punch, ten cały paskudny dym, flinch, ADS sway itp. Itd. Ale tutaj trzeba też zaznaczyć to, że ogólnie ten cały gunplay i to, jak on działa, jaki daje feeling, naprawdę jest bardzo, bardzo dobry. Powiedziałbym, że to jest taka rzecz, która zawsze w Call of Duty jest wykonana bardzo dobrze. I tutaj w Black Ops 6 ta tradycja jest kontynuowana. I gdyby właśnie pozbyć się tych niepotrzebnych rzeczy, to on by był jeszcze lepszy, no ale... Następną rzeczą jest Omni Movement. I od razu zaznaczę, nie lubię tego całego skakania, robienia tych akrobacji, bo to jest totalnie absurdalne i nie ma racji bytu w takiej grze. To raz, po drugie, te animacje z trzeciej osoby są tragicznie zepsute i paskudne. I tutaj na dokładkę jeszcze dołożę fakt, że niestety gra nie wyrabia z tymi wszystkimi animacjami i dzieją się bardzo kiepskie rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o te takie fundamentalne rzeczy związane z Omni Movementem, czyli że możemy cały czas być w ruchu, obracać się, biegać na boki, to jest genialne. Nieraz z tego korzystałem, jest to bardzo fajna rzecz, która sprawia, że cały czas pozostajemy w ruchu. Jak dla mnie naprawdę to jest bomba i mogliby usunąć te całe skakania, akrobacje, robienie szczupaków itp. Itd., a pozostawić właśnie tylko i wyłącznie te poruszanie się, bieganie na boki bez zatrzymywania się i byłoby na pewno 100 razy lepiej. Na sam koniec filmu zostawiłem sobie audio. Jest to taki dla mnie znak zapytania, bo z jednej strony potrafi działać jak należy, robi mega robotę i mega wrażenie, Z drugiej strony jest ta cała zadyma z tym płatnym audio. Zaczniemy od tej dobrej rzeczy, czyli kiedy te audio faktycznie działa, naprawdę one robi robotę i te domyślne audio, które stworzyło Treyarch, również jest wykonane w technologii 3D, więc wszystkie te rzeczy są słyszalne, jak powinny być słyszalne. Natomiast jeżeli chodzi o te płatne 3D audio, ten darmowy profil robi robotę. Ten płatny, spersonalizowany profil jest stworzony dla ludzi, którzy mają nieco inny kształt głowy. Nie wszyscy mamy kształt głowy taki sam, niektórzy mają inny, więc powstał taki, a nie inny profil, który jest bardziej spersonalizowany, bardziej dostosowany do nich. I ludzie mówią, że działa, nie działa, ale w koniec końców wyszło na to, że jest z tym ogromny problem i Treyarch musiało to zwyczajnie usunąć, wyłączyć. Na tą chwilę jest to niedziałające, jest to niedostępne i nie wiadomo, kiedy ta rzecz się pojawi w grze, kiedy będzie funkcjonalna. Także współczuję tym, którzy kupili to na premierę, a chwilę po niej Treyarch tą funkcję totalnie usunął, wyłączył i nie mogą z tego korzystać, także jest mi bardzo przykro. Niech to będzie dla was nauczka, jeżeli już tak bardzo chcecie bawić się w tuningowanie dźwięku, to na internecie znajdziecie pełno różnego rodzaju profili, które są do konkretnego modelu słuchawek. Być może znajdziecie EQ, które jest pod wasze słuchawki. Ewentualnie możecie pobawić się profilami, które Treyarch stworzył. Będąc z wami szczerym, ten domyślny profil, czyli Treyarch Mix, jak najbardziej jest dobry, ale zdradzę wam pewien sekret, bo wydaje mi się, że najlepszym profilem jest profil Cios Znienacka, w wersji angielskiej nazywa się on Sucker Punch. On naprawdę sprawia, że te wszystkie kroki są zdecydowanie lepiej słyszalne, także możecie pobawić się tymi profilami, pobawić się EQ. Prawda jest taka, że te całe pay to win audio to nadal jest pay to win audio, czy one działa, czy nie. Nadal jest to pay to win i taka rzecz nie powinna mieć miejsca w grze, ale niestety Activision zawsze było chciwe na kasę. Dajcie im palec, to oni sobie wezmą od was całą rękę. Za parę lat Bóg wie, co jeszcze mogą wymyśleć. Może być takie coś jak Call of Duty Plus, gdzie za dodatkową opłatą dostaniecie nowe bronie zdecydowanie szybciej niż cała reszta, powiedzmy 2 tygodnie wcześniej. I się okaże, że te bronie są mega OP, no bo w końcu dodatkową kasę za nie zapłaciliście. Trochę lipa, że się wygadałem, bo teraz Activision, oglądając ten film, może ten pomysł przechwycić i go wdrożyć do gry. Yikes. Proszę bardzo, oto macie moją opinię na temat trybu multiplayer w Black Ops 6. Rzeczy, które nie lubię, rzeczy, które lubię. Być może moja opinia pomoże wam w zdecydowaniu, czy chcecie kupić tą grę, czy też nie. Od razu wam odradzam zakup tej gry za pełną kwotę 370 zł.
Auć, to jest bardzo ogromna kwota, jest to bardzo dużo za grę, która za paręnaście miesięcy zwyczajnie będzie śmieciem. Więc jeżeli ktoś bardzo chce zagrać w tą grę, to polecam mu Game Passa. Nadal można za śmieszne pieniądze kupić na kilkanaście miesięcy. A zakładam, że część z was, cwaniaczków, już pewnie przed premierą sobie nakupowało kilkanaście miesięcy Game Passa na Indię czy inną Turcję i macie spokój na kilkanaście miesięcy bądź lat, jak na przykład właśnie ja. Także w tym filmie na temat multiplayera do Black Ops 6 to by było na tyle z mojej strony. Napiszcie w komentarzu, co wam się podoba, co wam się nie podoba, czy totalnie macie wyjebane na serię Call of Duty i bardzo chętnie byście ją widzieli na stosie płonącą z innymi ścierwogrami. W każdym bądź razie komentarze należą do was. Jeżeli wam się materiał spodobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, zostawcie kciuka w dół. A jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie suba ze dzwoneczkiem. To tyle. Miłego dnia, trzymajcie się. Peace yo.